Jak często myślisz o swoim życiu? Planujesz? Zastanawiasz się, co zrobić lepiej? O tym właśnie, moi kochani, będzie dzisiejszy odcinek, także krótka czołóweczka i zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was już w ten piątkowy, cudowny poranek, punktualnie o godzinie piątej. Jak widzicie, wracamy do tradycji, tradycji nagrywania na świeżym powietrzu. Taki był cel. Choroba, alergia, inne problemy powodowały, że było to niemożliwe. Ale cóż, zaczynamy. Nie poddajemy się i zaczynamy kolejny odcinek. Oczywiście od cytatu. Posłuchajcie. Już go otwieram. Złośliwość rzeczy martwych. Posłuchajcie. Jeśli nie ustalasz celów dla siebie, jesteś skazany na pracowanie przy osiągnięciu celu kogoś innego. Jest bardzo wiele powiedzeń, że aby coś osiągnąć, to trzeba pracować dla siebie w kontekście życia zawodowego, czyli pracując na, nie na etacie, ale prowadząc własną firmę, własny biznes. A jest to tylko pół prawdy. To nie jest tak, moi drodzy, że jeżeli założycie własną firmę, to zaczniecie żyć własnym życiem, realizować własne cele. To jest tylko i wyłącznie jeden drobny krok, taki malutki kroczek, a żeby się tak stało, żebyście realizowali własne cele, własne marzenia, żebyście je osiągali, to najpierw musicie wiedzieć, co chcecie osiągnąć, moi drodzy. Co, się, co chcecie osiągnąć, jaki macie plan na siebie, na swoje życie.
Co chcielibyście zrealizować? Co chcielibyście odwiedzić? Co chcielibyście posiadać? I teraz pytanie takie podstawowe. Czy ty, słuchając tego odcinka, słuchając tego poranka motywacyjnego, wiesz, czego chcesz od życia? Czy doskonale wiesz? Albo inaczej, czy masz jakiś cel, co będziesz robił za pół roku, za rok, za pięć lat? Do czego dążysz? Moi drodzy, jeżeli ma się swoje cele, plany, marzenia i się do nich dąży, ma się taką mapę drogową, można powiedzieć, życia, życie staje się prostsze. Bo doskonale wiemy, co musimy zrobić, ażeby to osiągnąć. Przestajemy żyć życiem innych. Przestajemy się frustrować tym, co mówią inni, tym, co myślą inni, niepowodzeniami innych. Robiąc coś dla innych, myśląc o innych, również te negatywne rzeczy, te, te porażki wszystkie innych osób zbieracie wy. I to nie jest, moi drodzy, odcinek, w którym chcę wam powiedzieć, nie pracuj dla kogoś. Nie, moi drodzy. Pracując dla kogoś, można realizować swoje cele, swoje marzenia. Tylko trzeba je mieć. Ten odcinek jest właśnie o marzeniach, o planach. Żeby przeżyć życie tak, jak chcecie. Żeby nie stało się coś takiego, że w pewnym momencie życia powiecie, kurczę, ja nic nie osiągnąłem. Nie zrealizowałem swoich celów. Moje marzenia znikły. Mam depresję, jestem sfrustrowany, sfrustrowana. A to wszystko dlatego, że w pewnym momencie nie powiedziałem, kurczę, ja też chcę osiągnąć coś. Ja chcę zrobić coś dla siebie. I ten piątkowy poranek motywacyjny, moi drodzy, to już chyba sto dwunasty, jeżeli dobrze pamiętam. Chciałbym, żeby był taką mobilizacją przed tym weekendem, przed tym czasem wolnym dla większości z was. Żebyście przemyśleli, jakie macie marzenia, jakie macie cele zawodowe. Czy chcecie otworzyć drobny biznes? Czy chcecie coś zwiedzić? Czy chcecie kogoś poznać? Czegoś się nauczyć? Zróbcie to, moi drodzy. Nie czekajcie. Podejmijcie decyzję. Tak, chcę to zrobić.
A jak podejmiecie decyzję, moi drodzy, że chce-, chcecie to zrobić, to za-, zaczniecie analizować, co musi się stać, jakie warunki muszą być spełnione, żeby się to udało. I gwarantuję wam, moi drodzy, że większość tych celi, większość tych marzeń, większość tych pragnień, które macie, są do zrealizowania. Po prostu są do zrealizowania. Być może one nie zadzieją się już, ale zadzieją się i dadzą wam komfort, spokój, stabilizację, moi drodzy, dzięki której wasze życie stanie się lepsze. Tego wam życzę, moi drodzy, w ten piątkowy poranek. Widzimy się jutro punktualnie o godzinie piątej. Trzymajcie się. Udanego dnia, udanego weekendu. Pozytywnie nastawieni. Realizujcie swoje cele, marzenia, tak żebyście żyli własnym życiem. Cześć!